Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Arcykapłan. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Dziewięć mieczy. Dołożę kartę. Rycerz mieczy. Dołożę kartę. Gwiazda. Na spodzie talii jest karta Królowa Kielichów i to może być tło czytania. Sedno, arcykapłan. Wiedza, nauka, nauczyciel. To jest wewnętrzny ład i spokój, wyciszenie, duchowy rozwój oraz poszukiwanie i odnalezienie oświecenia. Ważna jest tradycja, zasady moralne. To też jest stabilne życie według ustalonych reguł. Człowiek przechodzi kryzys duchowy, jest rozczarowany osobą. To też jest wyjaśnienie, mądrość, duchowy mistrz. To jest dobry czas, aby się czegoś nauczyć, zrozumieć, otworzyć oczy. Dostaniemy pomoc osoby wpływowej. To jest szacunek. Przede wszystkim to jest szacunek. Czy szacunek wobec siebie. To też jest ponowne przemyślenie byłego związku. Ponowna ocena swojej sytuacji. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. To jest brak wiary we własne siły. Obrona swoich wartości, które były wzięte pod wątpliwość. To jest duża nadwrażliwość, delikatność. To są kłótnie, niechciane spotkania, plotki. Człowiek otacza się osobą i ocenia osobę o niższym poziomie rozwoju. Ja tutaj byłabym ostrożna z tą niską oceną strony przeciwnej, bo jeżeli jesteśmy zainteresowani taką osobą, to znaczy, że to jest nasz poziom. To też jest niskie poczucie wartości. To są wyrzuty sumienia. Wynik, odpowiedź, rada, dziewięć mieczy, rycerz mieczy i gwiazda.
Często kobiety robią siebie ofiarę, robią siebie ratowniczkę, matują, matkują mężczyźnie. Robią siebie męczennicę, cierpiętnicę. Kobieta poświęca się dla relacji. Ratuje to, co jest zakończone. Czeka na niego dziesięć lat. Kiedy czekamy na mężczyznę dziesięć lat lub więcej, to znaczy, że nie szanujemy swojego życia. Więc on nie będzie nas szanował. Nie będzie nas brał na poważnie. Robienie siebie ofiarę, mówienie, jaka jestem biedna, nieszczęśliwa, taka bieduleczka i otoczenie wtóruje, to znaczy, że tego chcesz. Jest z tym ci dobrze. Przyjęłaś taką postawę. Jak mnie od dłuższego czasu słuchasz, to wiesz, że ja czegoś takiego nie kupuję. Nie kupuję takiej gry. Nie wkręcę się w taką postawę. I nie pogłaszczę cię po głowie. I powiem, ola Boga, co się stało. Facet ją rzucił. Poszedł do innej. Poszedł do innej, to poszedł. Tamta z jakichś powodów była lepsza od ciebie, skoro poszedł do innej. Zaraz powiesz, że nie mam Boga w sercu. Nie mam serca, empatii. A to ja mam większe serce. Mam większą empatię. Mam miłość i mam miłość do Boga. Bo szanuję swój czas. Bo życie mam jedno. Na pewno nie będę płakać za facetem. Mogę płakać na pogrzebie. Mogę się wzruszyć i ucieszyć się z czyjegoś szczęścia. Trzeba się zachowywać. Jeżeli chcesz się użalać nad sobą, to zrób to w swoim towarzystwie. Trzeba się obudzić i wziąć odpowiedzialność za swoje życie, za siebie. Być dojrzałą kobietą. Ja jestem dojrzałą kobietą, więc niedojrzałej kobiecie jest trudno to zrozumieć. To jakby niedojrzała kobieta uderzyła całym swoim ciałem w ścianę, a ściana uśmiechnęła się, powiedziała, że to nie tędy droga. Zapraszam do kontaktu. Podam ci chusteczkę na otarcie łez oraz pomogę wstać z kolan, bo długo jesteś na kolanach. Kobieta zawsze powinna mieć swoje pieniądze, powinna mieć dobrą pracę czy swoją firmę. Nie powinna być zależna od mężczyzny tylko dlatego, że nie ma pieniędzy.
Niedojrzały mężczyzna najczęściej nie chce, aby kobieta usamodzielniła się, była niezależna, miała swoją pracę, ponieważ taką kobietę jest łatwo zmanipulować. On ją uzależnia od siebie. Kiedy kobieta będzie miała pracę, swój biznes, będzie niezależna, to w razie czego może się zawinąć i powiedzieć do widzenia. Kiedy będzie jej coś nie odpowiadało, a najczęściej jej nie odpowiada jego niedojrzałość. Dziękuję. To wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.